Uważa pani, że Sieradz ma jakieś swoje słabe strony?
<laughs> Tak.
No myślę, że słabą stroną Sieradza jest to, że no tak jak widać wszędzie panuje taki nieład i chaos. No, śmieci ogólnie.
Tego kina prawdopodobnie nie będzie, a było tak obiecane przez pana prezydenta.
No mogłoby być czyściej, racja.
Ludzie bardzo tak nie dbają o ten Sieradz. Może za bardzo zanieczyszczają go.
Moim zdaniem Sieradz jest bardzo dobrym miastem i ogólnie jeśli są jakieś słabe strony, to bardzo ich jest mało. Jakie ja mogę wymienić? No właśnie nie znam żadnych słabych stron.
Coś, co chciałby pan zmienić?
Należałoby wszystko zmienić chyba w tym Sieradzu.
Bruk ohydny przy Bazylice Mniejszej w rynku. Coś ohydnego.
Proszę panią, są, ale to nikt o to nie dba, proszę panią, co najważniejsze. Brudne i jak nie, to zamki powyrywane, założą świeże, powyrywają.
Nie wiem, wszystko mi się podoba.
Może jest coś, co chciałaby pani zmienić?
Tak, żeby w galeriach były różne sklepy, a nie takie same.
Równe chodniki. Albo niektóre miejsca są bardzo zaśmiecone. Jest duży bałagan przy miejscach, gdzie się śmieci składuje. Tam są jakieś lodówki, meble i to mi się nie podoba.
No trochę przejść jest mało, akurat na mojej ulicy, do lekarza, żeby się przedostać. Bocznego chodnika po drugiej stronie nie ma. Przejścia bardzo odległe, a mam męża po udarze i z wózkiem. To muszę zamawiać taksówkę przez ulicę, żeby przejechać.
Nie, ja jestem emerytką i chciałabym mieć wszystko to, co służy mi, mojemu zdrowiu, ale w obrębie domu, czyli centrum, a nie żeby na przykład jeździć na ulicę Mickiewicza, gdzieś z centrum, gdzieś poza miastem.
Ja tu się urodziłem, tu mieszkam, tu mi się wszystko podoba.
Ale podoba mi się w Sieradzu. Ja się urodziłam i muszę trzymać Sieradz.
Zawsze może być lepiej, pewnie, ale nie ma co kombinować.
Uważa pani, że Sieradz ma jakieś swoje słabe strony?
Nie, nie ma żadnych.
Nie. Wszystko się pani podoba?
Od urodzenia mam też dzidzie, wszystko mi się podoba.
Mi się podoba bardzo to miasto.
Kocham to miasto, wszystko mi się podoba.